Słowa Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz, po rozmnożeniu chlebów lud, stojący po drugiej stronie jeziora, spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy, jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał.
Przeżywamy kolejny dzień, rozpoczynamy tydzień naszej pracy i modlimy się za maturzystów, którzy zdają egzaminy maturalne. I dzisiaj słyszymy słowo, które jest konsekwencją dokonywanego cudu przez Pana Jezusa rozmnożenia chleba, a potem w tajemniczy sposób Pan Jezus udaje się do Kafarnaum. Ta scena chodzenia po jeziorze w wzburzonych falach jest pokazaniem, że Chrystus ma władzę i moc nad żywiołami tego świata. I ludzie, którzy byli świadkami rozmnożenia chleba, szukają Jezusa. Ale bardzo ważne jest pytanie, po co oni Go szukają? I Chrystus odpowiada im, czy pokazuje im właściwe intencje. Nie szukacie mnie dlatego, że widzieliście znak, ale dlatego, że najedliście się chleba do syta. Fragment ewangeliczny związany z rozmnożeniem chleba i z pokarmem, który może dać Chrystus, według wielu interpretatorów Ewangelii według świętego Jana należy łączyć także z wydarzeniami wody, o której mówi Samarytanka, ponieważ Chrystus obiecuje jej, że gdyby znała dar Boży, to otrzymałaby wodę i nigdy by nie czuła pragnienia. Podobnie jak ci ludzie, gdyby oni odkryli w rozmnożeniu chleba znak, nie pragnęliby już tego chleba. To znaczy, że najedliby się na wieczność. A tak, kiedy pozostajemy tylko i wyłącznie w sytuacji ziemskiej, to dzisiaj zjemy, ale jutro znowu jesteśmy głodni. I ci ludzie przychodzą do Jezusa, bo niedawno się najedli, ale już są głodni i chcą tego nowego znaku.
Chrystus obiecuje, że da im pokarm na życie wieczne, Samarytance, że ona nigdy nie będzie pragnęła wody. Woda i chleb są podstawowymi elementami żywności człowieka. Czym jest woda i czym jest chleb? Woda to Duch Święty, a chleb to Eucharystia. Jeśli my naprawdę uwierzymy w moc Ducha Świętego, jeśli my na nowo będziemy odkrywali Eucharystię, będziemy mieli pokarm na życie wieczne. I dzisiaj Pan Jezus zadaje pytanie, jakie są Twoje plany? Czy Ty planujesz swoje życie, ale w perspektywie życia wiecznego? My często rozpływamy się w przeszłości, nie mamy już na to wpływu, albo myślimy o jutrze, nie wiadomo, czy ono przyjdzie, ale czy Ty dzisiaj myślisz o życiu wiecznym? Bo to jest podstawowe pytanie. A do tego życia wiecznego prowadzi pokarm, którym jest Eucharystia. Prośmy Pana, aby Pan nam dzisiaj błogosławił.